No witam, witam bardzo serdecznie, jak zwykle zresztą. Droga Zimnego Serca, czwarty tom autorstwa Glena Cooka, czwarty tom, nie ogólnie Glena Cooka, ale jeśli chodzi o Imperium Grozy, rzecz jasna. I ja wiem, że dużo zostało powiedziane odnośnie tej serii już w wcześniejszych tomach i szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy jest sens bardzo dużo rzeczy na tę chwilę dodawać, jeśli chodzi o całą tą serię, ponieważ ta książka absolutnie nie zmieniła mojego postrzegania odnośnie całej serii. Jestem pewien, że powiedziałbym równie dużo odnośnie wszystkich czterech tomów, czy teraz, czy przed przeczytaniem tego czwartego tomu. Podstawowa kwestia jest taka, że ludzie, którzy próbowali czytać to wszystko na bieżąco, no to musieli sobie troszkę poczekać, ponieważ ta książka <laughs> została wydana dużo, dużo później niż część trzecia, bo to jest rok 2012, więc czekanie 25 lat. Tak, czekanie 25 lat na pewno nie jest rzeczą fajną i współczuję każdemu, kto próbował to zrobić. Ja za Imperium Grozy się brałem kupę czasu, bo po prostu wiedziałem, że to jest bardzo dobra seria i nie śpieszyło mi się, bo wiecie, lepiej zawsze mieć z tyłu głowy coś fajnego. W każdym razie Droga Zimnego Serca, powiem Wam szczerze tak. Dziwnie mi się dosyć czytało tą książkę. Z dwóch podstawowych powodów. Po pierwsze, ponieważ jednocześnie znałem tych wszystkich bohaterów, ogarniałem całą sytuację, która, może nie w całą i nie w 100%, która się jakby klarowała przez wszystkie poprzednie tomy i tak dalej, i tak dalej, więc jakby byłem dosyć wsiąknięty w klimat. Okej, te opowiadania pod koniec poprzedniego tomu troszkę mnie zbiły z tropu, ale generalnie, wiecie, ogarniałem, co się dzieje. Ten mój umysł był otwarty na wszelkie rozwiązania, które wymyśli nam autor. To jest pierwsza kwestia. Natomiast z tego samego powodu ciężko było mi się w jakimś tam stopniu mimo wszystko odnaleźć. Ja mam wrażenie, że między ostatnim tomem a Drogą Zimnego Serca coś mi umknęło, a wcale tak nie jest. I jestem ciekaw, czy ktoś, kto jest po lekturze, miał tak samo jak ja, bo naprawdę mam wrażenie, że tutaj parę rzeczy jakoś, może nawet nie tyle zostały, wiecie, zapomniane czy pominięte, ale zostały tak dziwnie przyspieszone, tak to wszystko zostało, też nie chcę użyć słowa pogmatwane, ale tak jakoś, no, pokićkane, chociaż no w sumie to samo, no ale wiecie, o co mi chodzi na pewno. Że gdzieś tam zgubiłem jakby ten cały clue, ten cały wątek tego wszystkiego, wciąż go ogarniając. Wiecie, o co chodzi? Bo ja mam wrażenie, że porównując do wszystkich trzech tomów, to to nie jest ostatnia część. Znaczy może jest ostatnia część, ale tak jak powiedziałem wcześniej, coś się zmieniło. Tu powinno być coś jeszcze przed tym tomem. Takie ja mam przynajmniej wrażenie. Bo obraz sytuacji dla mnie się zmienił. Bez wnikania w jakieś tam szczegóły, po prostu się zmienił. I mówię, jednocześnie czułem się jak ryba w wodzie, no bo tak jak powiedziałem, wydawało mi się, że wiem wszystko. A kiedy przeczytałem ten tom, kiedy w ogóle jeszcze go nie skończyłem czytać, kiedy byłem w trakcie, to uznałem, że chyba nie do końca aż tyle wiem. Stąd tytuł tego filmiku. Na więcej niż jeden raz. Mi się wydaje, że to jest seria równie taka ciężka w odbiorze co Czarna Kompania, albo nawet jeszcze cięższa i mająca naprawdę z Malezjańską Księgą Poległych więcej wspólnego niż by się nam na pierwszy rzut oka wydawało. I to nie chodzi tylko o wojnę, nie chodzi również o jakieś tam wywyższanie pewnych postaci i jakby branie tego na różne, różne płaszczyzny. Ale przede wszystkim chodzi o narrację, przede wszystkim chodzi o to, że autor mimo wszystko wrzuca nas na dosyć głębokie wody. No i brak jednak głównego bohatera, tak? Jest to bardzo charakterystyczna cecha, jeśli chodzi o Glena Cooka, chociaż w Czarnej Kompanii no moglibyśmy się co do tego kłócić, no ale nieważne. Ważne jest to, że naprawdę w Imperium Grozy, w Kronikach Imperium Grozy Glen Cook pokazuje nam niby tego samego Cooka, którego znamy z Czarnej Kompanii, ale jednak człowieka, który, ja bym powiedział, że nawet taką jeszcze większą kwintesencją tego autora jest nie Czarna Kompania, ale właśnie Imperium Grozy, ponieważ tam on pokazuje nam siebie, ale można powiedzieć jeszcze ze zwiększoną taką siłą. Zresztą to go tak Imperium Grozy go nam wszystkim przedstawiło, w sensie to była pierwsza rzecz, którą ludzie powinni od Glena Cooka, znaczy może nie powinni, ale teoretycznie, chronologicznie patrząc, powinni kojarzyć. I wydaje mi się, że gdzieś tam ten core, że tak to nazwijmy, jeśli chodzi o tego autora, został właśnie zawarty w tej serii, a nie w Czarnej Kompanii. Oczywiście ja uważam, że Czarna Kompania jest lepiej napisana, ale też między innymi dlatego, że jest mimo wszystko bardziej przystępna. Tutaj ja też mam taki troszkę mimo wszystko niedosyt, ale to wynika z tego, co powiedziałem wcześniej, że jednak brakowało mi trochę jeszcze czegoś, jakiś jeszcze, jakoś chociaż jednego tomu wcześniej, albo tomu później, no może tomu później niekoniecznie, bo zakończenie Drogi Zimnego Serca jest zakończeniem, które bym mógł w jakiś sposób, znaczy nie chcę spoilerować, ale mógłbym pokiwać głową, jeśli chodzi o odniesienie do Czarnej Kompanii. Czy nawet patrząc przez zakończenie właśnie czy Czarnej Kompanii, czy Drogi Zimnego Serca, faktycznie utwierdzałem się w przekonaniu, kto jest ich autorem i tak naprawdę kto jest panem własnego losu. Wiemy, że jest nim Glen Cook i tyle. Podsumowując w wielkim skrócie, powiem Wam tak.
Najważniejsza kwestia z tego filmiku, jaką powinniście moim zdaniem wyciągnąć, jest to, że to jest, tak jak powiedziałem, wydaje mi się seria na więcej niż raz. Nie na raz. Ponieważ wydaje mi się, że docenienie pewnych smaczków, czy w ogóle ogarnianie sytuacji, bo ja mam wrażenie, że wydawało mi się, że wiem wszystko, potem się okazało, że niekoniecznie. Więc ja uważam, że troszkę gdzieś pomiędzy się zgubiłem, albo nawet nie tyle zgubiłem, ile wydawało mi się, że idę tą drogą, doszedłem do celu, ale wiecie, wydawało mi się, że idę inną drogą do tego celu niż szedłem faktycznie. Doszedłem do celu, ale inną po prostu drogą niż pierwotnie zamierzałem. I od tego zależała gdzieś tam moja interpretacja może całości. Nie wnikając w szczegóły za bardzo, nie komplikując Wam też tego, co chcę Wam powiedzieć, jest to naprawdę dosyć moim zdaniem trudna fantastyka dla wymagających, dla ludzi, którzy nie oczekują banałów, którzy chcą poznać wiele postaci, ale jednocześnie tak naprawdę do żadnego się nie do końca przywiązywać, gdzie jest dużo rzeczy, które naprawdę można docenić, ale jest to no, okupione pewnymi stratami, pewnymi jednak jakimiś tam chwilami cierpień i tak dalej, i tak dalej. Ale dla fanów Cooka jakby ja uważam, że czy w ogóle dla fanów takiej fantasy realistycznej, takiej ciężkiej, mrocznej, typowo wojskowej, chociaż w tym tomie nie było wojskowości. O, to jest też dosyć istotna kwestia, że tutaj wydaje mi się, że to był jeden z takich przyjemniejszych tomów raz, że był ostatni, a dwa, że jednak mimo wszystko, jeżeli chodzi o te wojny, wszystkie, które towarzyszyły poprzednim tomom, to tutaj było tego najmniej. Co jest, myślę, że na plus. Choćby dla zasadzie kontrastu do poprzednich tomów, bo ja nie mówię, że to było złe, no nie ma drugiego takiego pisarza, który by tak opisywał wojnę jak od wewnątrz, jak Glen Cook, ale no też z drugiej strony ile można o tym czytać. Więc dla fanów takiej właśnie tego typu fantasy myślę, że jest to absolutnie do polecenia, ale nawet jeżeli jesteś fanem tego typu książek, no to ostrzegam Cię, że naprawdę będzie ciekawie, będzie ciężko, ale myślę, że mimo wszystko będzie warto. Ja wiem, że ja będę musiał jeszcze do tego pana wrócić i tej serii kiedyś, bo po prostu wiem, że za drugim razem wejdzie lepiej. Także tyle ode mnie na dziś. No i widzimy się w kolejnej recenzji. Na razie.